Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Bitwy Epickie. Na taką bitwę epicką zaprasza Was dzisiaj kapitan Balaton B G D z drużyny Floty Czarnej Perły. Kapitan zaprasza Was na bitwę rankingową, gdzie zatapia cztery okręty, robi bardzo potężny damage wysokości dwieście czterdzieści sześć tysięcy pięćset dwadzieścia dwa. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, z którego dowiecie się, jakie okręty mamy w testach i co najważniejsze, robię powtórki waszych przepięknych bitew. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja Was serdecznie zapraszam do pooglądania przepięknej bitwy w trybie bitew rankingowych. Kapitan delikatnie zwolnił za tymi wyspami, aby mógł coś zobaczyć, jakieś nadpływające okręty. Już z lewej strony widzimy trzy okręty. Jest tam krążownik Alaska, krążownik Carnot i pancernik de Gros. Czekamy, co tutaj będzie nam dane zobaczyć, czy będzie jakiś z okrętów. Widać, ktoś już tam strzela. No i kapitan sobie bierze na cel pancernika de Gros. Poszła a, pierwsza salwa pocisków w kierunku tegoż pancernika. Jest tam trafienie, zobaczcie, osiem tysięcy dwieście osiemnaście. Jest y, radar, kto tutaj wystawił radar? Na pewno to będzie Edynburg. Kapitan delikatnie płynie. Powoli. Jest Edynburg. Jest krążownik Edynburg. Fajnie tutaj pokazuje swoją burtę. Jeżeli teraz dostanie tymi pociskami. I zobaczcie, jak siadło. dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset, dwie cytadele. I jeszcze teraz tylnie działa. Również skierowane są w kierunku tego krążownika. Krążownik chowa się za wyspę.
Zobaczcie, jak tutaj kapitan na niemieckim... Oj, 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 jeszcze mamy również tutaj niemieckiego krążownika z drużyny przeciwnej. Oddaje salwę do naszego krążownika Aigra. No i teraz będziemy chyba oglądali pojedynek dwóch takich samych mm, krążowników. No i teraz kto będzie lepszy? Zobaczmy. Czy Agir od zielonych, czy Agir od czerwonej drużyny. Wystrzał pocisków z przednich dział. Jest tam trafienie za trzy tysiące sto pięćdziesiąt trzy. Kapitan włączył w tej chwili e, sondę hydroakustyczną. Edinburgh e, delikatnie cofał, teraz ruszył do przodu. Mamy z drużyny przeciwnej krążownika Edynburga, który wypuszcza w tej chwili torpedę w kierunku naszego Aigra. No i zobaczmy, jak to się tutaj skończy, czy ten Edynburg zakończy na tym etapie swoją bitwę. I teraz zobaczcie, krążownik Agir niemiecki pokazuje w tej chwili burtę, jeżeli tam siądzie, ładnie też tam siadło. No i jesteśmy coraz bliżej Edynburga. Edynburg. Oj, tu już się ładnie pokazuje. Miękki ten Edynburg. No i teraz jeżeli dostanie, czy to będzie ostatnia salwa w kierunku tego okrętu? Tak jest, zobaczcie, strzał trafiony w dwie cytadele. Jest pierwsze zatopienie. No i teraz e, płynie tutaj Agir z drużyny czerwonych. Kapitanowie będą tutaj walczyć jeden na jeden. Kto będzie lepszy? Czy Agir z drużyny zielonych, czy z czerwonych? Zobaczcie, jedna salwa, druga salwa. Tutaj kapitan z drużyny zielonych troszeczkę ryzykuje, pokazuje swoją burtę. Jeżeli by to w tym momencie dostał tutaj tymi pociskami, by był potężny szok, ale dostaje tam torpedy. Zobaczcie, w dziecinny sposób ten Agir zostaje zatopiony. Mamy Carnota dość daleko w, i mamy Degrosa, niemieckiego pancernika.
No i teraz pokazuje się brytyjski pancernik Duncan. Jest salwa do niego, trafienie, tylko tam przebicie na wylot. Jeden pocisk rykoszetem się odbija od pancerza tegoż pancernika. No i teraz następna salwa. Kolega chce tutaj za wszelką cenę pomóc naszemu sprzymierzonemu pancernikowi Illinois. No i zobaczmy, czy uda się tutaj cośkolwiek zagrać. Zobaczcie, jeżeli się zastanawiacie, czy taki właśnie krążownik jak AGIR, czy warto nie pływać na bitwach rankingowych, no to mi się wydaje, że nie ma tutaj pytań. Zobaczcie, jest i Carnot. Kapitan szybciutko manewruje w jego kierunku. No i teraz e, będzie Brest walczył i e, AGIR razem atakują Carnota. Jest tutaj duży kaliber, jest oznaczenie duży kaliber. No i teraz zobaczcie. No i pokazuje bok tutaj również ten e, krążownik Carnot. Jest tutaj trafiony za jedenaście tysięcy. Kto będzie lepszy? Kto zatopi Carnota? Czy Carnot zatopi Bresta? No jednak kapitan na Aigru decyduje się na wysłanie torped? Nie, nie decyduje się, taki jest salwa. Jest trafienie, pójdą jednak torpedy. Zobaczcie, jak pięknie tutaj. Tak jest, jest i trafiony. Ekspert do walki w zwarciu. Mamy drugie zatopienie na koncie kapitana z drużyny zielonych. Duncan Pancernik ucieka, próbuje się tutaj ratować, przyjmując y, oczywiście dwa punkty. No i zobaczcie, pozostaje AGIR sam jeden. Jeden, cała drużyna liczy na niego y, i musi tutaj podołać, y, stawić czoła y, dwóm pancernikom, niemieckiemu pancernikowi De Gross i brytyjskiemu Duncanowi. Zobaczmy, czy uda się kapitanowi cośkolwiek tutaj zrobić. Za chwileczkę po lewej stronie, tak jak teraz działa soją, pokaże się nam Duncan. Jest on bokiem, pokazuje się. No teraz jak dostanie salwę, na pewno go zaboli. Jest trafiony, zobaczcie, ależ tutaj ładnie trafił. Trafienie w dwie cytadele. No i zobaczcie, e, mamy tutaj e, zatopienie. Jest okręt trzeci zatopiony. No i jest niemiecki pancernik De Gross. No i to samo, zobaczcie, ależ tutaj siada. No, groźnie było, groźnie było. Kapitan będzie się decydował chyba na wypuszczenie w kierunku pancernika torped. Torpedy za chwilę będą załadowane i salwa. I trafiło pięknie. No jeszcze z tej strony się nie załadowały torpedy. Już są torpedy załadowane. No, no i teraz zobaczmy.
I jeszcze tutaj trafienie. Idą torpedy. Niemiecki pancernik utknął przy wyspie. No i teraz trafienie w działa. No i teraz co się będzie działo? Zobaczmy. No z tej odległości to pancernik będzie przebijał naszego krążownika pociskami na wylot. I jest trafiony, zobaczcie. Powolutku, powoli, oby tutaj nie doszło do zderzenia się tych okrętów. Ładnie to wygląda. Tu wieże na pancernikiem nie nadążają się obracać za krążownikiem. Obrót wież, zobaczcie. I teraz kto pierwszy jest trafiony?